Siema, z tej strony Michael, a to kolejny odcinek z Fim Speedway Grand Prix piętnaście. Przed nami trzecia runda sezonu siódmego, czyli oczywiście Grand Prix Czech na praskim markecie. Myślę, że nie ma już na co czekać i przejdźmy po prostu do zawodów. No i te zawody zaczynamy z numerem piątym. Pojedziemy w biegu drugim, a w pierwszym wygrywa Fredrik Lindgren. Z pola pierwszego Patryk Dudek, w kasku niebieskim Jason Doyle, w kasku białym Jack Holder i pod bandą w kasku żółtym Robert Lambert. Ten bieg bez żadnej większej historii, już nic się tutaj nie zmieni. Wygrywamy ten bieg, drugi przyjeżdża Jason Doyle, trzeci Holder, bez punktów Lambert. Zwycięzcą biegu trzeciego został Leon Madsen. Natomiast w biegu czwartym trzy punkty zgarnia Tai Woffinden. Zaczynamy drugą serię startów, bieg piąty, w którym właśnie wystartuję z pola trzeciego.
Mimo dużej straty na początku udało się dogonić rywali oraz ich wyprzedzić. Druga trójeczka na naszym koncie. A teraz przenosimy się już do biegu dziesiątego. W nim wystartuje z pola drugiego, z pola pierwszego Maciej Janowski, z trzeciego natomiast wystartuje Tai Woffinden, a spod bandy Thomsen. Udało się wygrać ten bieg po fascynującej walce z Janowskim i jak pokazują czasy, byliśmy przed nim tylko trzy setne. Teraz bieg piętnasty, startujemy z pola czwartego. Z pola pierwszego wystartuje Bartosz Zmarzlik, z drugiego Fredrik Lindgren i z trzeciego Mikkel Michelsen.
Tutaj na początku też trochę mieliśmy straty, ale jesteśmy na tyle szybsi od rywali, że już na początku trzeciego okrążenia objąłem prowadzenie i dojechałem z nim do mety. Teraz bieg dwudziesty, kończący fazę zasadniczą tego turnieju. Po pięciu startach na naszym koncie piętnaście punktów, nie straciliśmy przez całe zawody ani jednego oczka. No i to oznacza, że pojedziemy w półfinale pierwszym. Naszymi rywalami będą Zmarzlik, Thompson i Jack Holder. Myślę, że pojadę sobie z pola drugiego.
No i mamy awans do finału, ponieważ wygrywamy w półfinale pierwszym. Razem z nami do finału awansuje Bartosz Zmarzlik. A pierwsza dwójka z półfinału drugiego to Tai Woffinden i Leon Madsen i to właśnie oni zmierzą się z nami w finale. Ponownie wybieram kask niebieski, wystartujemy znowu z pola drugiego. No i upada nam na pierwszym łuku Tai Woffinden, zostaje on wykluczony z tego biegu. W powtórce pojedziemy w trójkę.
No i udało się wygrać Grand Prix Czech z kompletem punktów. Ten bieg finałowy był bardzo trudny, kilka razy dochodziło do kontaktu z Bartkiem Zmarzlikiem, co później próbował wykorzystywać Leon Madsen. Ostatecznie kończy się tak, wygrywa Patryk Dudek, drugi Leon Madsen, trzeci Bartosz Zmarzlik. No i w klasyfikacji generalnej tylko po trzech rundach mamy aż dwadzieścia punktów przewagi nad drugim Maciejem Janowskim. W tym odcinku to byłoby wszystko. Jeżeli się spodobało, to tradycyjnie zachęcam do zostawienia łapki w górę, zachęcam również do subskrybowania kanału. No a propos subskrypcji, to bardzo Wam dziękuję za to, że przekroczyliśmy sześćset subskrypcji. Teraz po siedemset lecimy. No i dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Cześć!